<clears throat> Ostatni z wykładów tego panelu pokaże edukację z perspektywy nauczyciela z 20-letnim stażem. Nasza prelegentka na co dzień uczy w zespole szkół handlowych. Opowie o tym, jak motywuje swoich uczniów, jak pobudza ich kreatywność i dba o to, aby odnaleźli się na dzisiejszym rynku pracy. Zapraszam panią Agnieszkę Mizikowską.
Dzień dobry. Dziękuję tutaj może na samym wstępie za zaproszenie do tej konferencji, do udziału właśnie w tym spotkaniu. Chciałabym Państwu opowiedzieć o tym, jak ja pracuję z uczniami. Tutaj pani Alina mnie przedstawiła jako nauczyciela właśnie takiego, który kreatywnie zachęca swoich uczniów do tego, aby brali udział w swoich lekcjach, które ja dla nich przygotowuję. W swojej pracy już 20-letniej pracuję w zespole szkół handlowych, przygotowuję uczniów do praktycznego wypełniania swojego zawodu. Chciałabym, aby moi uczniowie mieli taką swobodę odnalezienia się na rynku pracy zaraz po zakończeniu nauki. W pewnym momencie swojej pracy zauważyłam, że to, co się daje standardowo na lekcjach uczniom, taka zwykła awangarda, przestaje być dla nich ciekawa. I zaczęłam szukać właśnie kreatywności w swoich lekcjach, w swoim nauczaniu. I pomyślałam właśnie, żeby zmienić formę naszych lekcji, zmienić standardy. Zaczęłam szukać nowych form na nauczanie na swoich lekcjach. Zaczęłam rozmawiać z panią dyrektor właśnie o tym, żeby wprowadzić jakieś innowacje do naszej szkoły. I zaczęłam współpracować z uczniami, zachęcając ich do tego, aby oni zaczęli mówić, czego oni potrzebują. Otworzyłam się na ich pomysły, otworzyłam się na ich jakieś pytania, które mieli, które nagle wskazówki, które mówili, że jak kończą szkołę, nasi absolwenci, zaczęło się okazywać, że oni wcale nie są przygotowani na rynek pracy, bo nie mają tych praktycznych umiejętności. I w tym momencie zaczęłam otwierać się na współpracę z wieloma instytucjami, z wieloma przedsiębiorstwami. Tutaj też właśnie fajnie udało się wejść we współpracę z firmą Nokia, za co bardzo dziękuję, jestem dumna, ponieważ na przykład zaproszenie na konferencję, której braliśmy udział z naszymi uczniami, z uczennicami, okazało się, że miało bardzo duże, fajne przełożenie na to, że uczniowie zobaczyli w praktyce, jak wygląda profesjonalne zorganizowanie konferencji, spotkanie się z osobami, którzy pracują w firmie, jakie poznali obowiązki, jakie musieliby wypełnić, czy spełnić, czy kompetencje, jakie musieliby mieć w momencie, kiedy chcieliby być zatrudnieni w danej firmie.
Zaczęłam prowadzić prelekcje i warsztaty ze specjalistami różnych instytucji. Tutaj bardzo fajnie właśnie okazało się, że przedsiębiorstwa na rynku pracy, instytucje nasze regionalne bardzo chętnie współpracują z młodzieżą, bardzo chętnie mówią o tym, jakich przygotowują pracowników, jakich potrzebują pracowników, jakich chcą, abyśmy my szkoły przygotowali pracowników dla nich. A to jest owocne w tym, że uczeń, kończąc naszą szkołę, ma te kompetencje, jest pewny siebie i wie, że tą pracę znajdzie. Zaczęłam organizować lekcje poza szkołą. Taka fajna tradycja weszła do nas do szkoły, Dzień Pustej Klasy. Wychodzimy po prostu ze szkoły, idziemy do różnych firm na wycieczki, spotykamy się ze specjalistami, bierzemy udział w warsztatach, wycieczkach zawodoznawczych. Jesteśmy zapraszani na konferencje właśnie, w których bardzo chętnie bierzemy udział. Tutaj Państwu będę za chwileczkę pokazywała na mojej prezentacji. Mieliśmy okazję być w Sejmie z wizytą i również przeróżne projekty zaczęliśmy realizować, które były również pomysłami uczniów. Tu na przykład widzą Państwo lekcje poza szkołą, warsztaty, które przekładały wiedzę na praktyczne działania. Uczniowie mieli żywą lekcję historii, czy lekcję w muzeum, czy mieliśmy spotkanie właśnie w Urzędzie, Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, czy Urzędzie Skarbowym, spotkanie z naczelnikami, gdzie uczniowie brali udział w symulacji zakładania własnych działalności gospodarczych. Uczyli się już praktycznego działania, jak postępować, jakie procedury muszą przejść, jakie muszą procedury, zasady wziąć pod uwagę w momencie, kiedy chcą zostać właścicielami firm. Tak jak wcześniej wspomniałam, wszelkiego rodzaju warsztaty, gdzie przychodzą do nas do szkoły właśnie przedstawiciele różnych instytucji i zachęcają do działania, do uzyskiwania na przykład dofinansowań, pokazują, jak zakładać działalność gospodarczą, pokazują, jak obliczać składki, jak właśnie przygotować się do tego, aby być szefami własnych firm. Tak jak wcześniej wspomniałam, również mieliśmy taką fajną możliwość brać udział w konferencji tutaj organizowanej przez Państwa firmę. Uczennice, już uczniowie, bo uczennice kolegom, koleżankom wspomnieli o tym, że braliśmy udział w tych konferencjach. Cały czas się dopytywali, czy jeszcze będziemy mogli wziąć udział w tej konferencji, czy będziemy mogli iść z wycieczką do firmy. Bardzo właśnie pozytywnie na nich wpłynęła to spotkanie, ta wizyta, ta wielka impreza, dlatego że uczennice wiedziały, no, że muszą się elegancko ubrać, że idą na fajną konferencję, że będzie to taka forma spotkania biznesowego, brały udział w bankiecie, miały możliwość od strony technicznej też podejrzeć, jak ta kampania, ta cała konferencja jest zorganizowana. Ja im opowiadałam wcześniej, jak tutaj wyglądało zaproszenie, zorganizowanie, rejestracja, więc uczniowie od podszewki, uczennice od podszewki obserwowały, jak się organizuje takie spotkania i były właśnie tak, też uczestnicząc w tej konferencji, były też takimi obserwatorami, na co mają zwrócić uwagę. Więc potem to naprawdę bardzo dużo im dało takiej praktycznej wiedzy. Ja w swojej szkole uczę przedmiotów reklamy, marketingu, również takich przedmiotów rachunkowych, więc to było takie fajne przełożenie tej naszej wiedzy, tego mojego teoretycznego gadania na lekcji, właśnie w praktyce, gdzie oni sami później mieli okazję zorganizować przeróżne projekty edukacyjne, w których ja przybieram taką formę mentora. Staram się, aby właśnie tą pałeczkę oddać uczniom, pałeczkę dowodzenia, przewodzenia, gdzie uczniowie są właśnie autorami projektu. Tu mamy na prezentacji, pokazuję Państwu wizytę uczniów w Sejmie. Ta wizyta również była zorganizowana pomysłem uczniów. Ja byłam tylko takim opiekunem, koordynatorem z boku, sprawdzając czy nadzorując, może bardziej opiekując się ich organizowaniem tego spotkania. Uczniowie sami zorganizowali wizytę w Sejmie, wizytę, spotkanie z panem posłem, tutaj akurat pan poseł Schreiber, który poświęcił nam wtedy bardzo dużo czasu, oprowadził nas po Sejmie, opowiedział o swoim dniu posła, a uczniowie właśnie mieli taką możliwość wykazania się swoimi umiejętnościami, kompetencjami, pokazywali, przełożyli również to, co się dowiedzieli, to kontakty medialne, kontakty, komunikację taką właśnie z drugim człowiekiem. Mieli możliwość sprawdzić naprawdę tu w praktyce, a potem okazało się to wielkim sukcesem, mieli bardzo fajną satysfakcję. Chciałam Państwu powiedzieć właśnie, że takie oddanie jakby przewodnictwa uczniom, uczniowi, młodzieży, to bardzo fajnie się sprawdza, ponieważ uczniowie jakby no nagle patrzą, kurczę, ja jestem w stanie to zrobić, ja to umiem, ja umiem coś więcej. I tu się wykształcają właśnie te kompetencje miękkie, gdzie oni się otwierają, gdzie się dowartościowują, gdzie oni na przykład sami chcą wiedzieć, a jak to zrobić, a jak najlepiej, a gdzie tu mogę się dowiedzieć, a z kim nawiązać współpracę, a napisałem pismo, proszę sprawdzić, czy dobrze, a czy można to wysłać mailem, czy lepiej iść osobiście. Więc tu są takie sytuacje, gdzie my przygotowujemy uczniów na rynek pracy w szkole, gdzie praktycznie oni już mają konkretne działanie, czyli wdrażanie tej wiedzy w praktykę, a potem właśnie przygotowują się pod konkretny zawód. Staram się właśnie ich uczyć takich technicznych wykonywania technicznie jakichś konkretnych działań, żeby oni też wiedzieli, jak rozwijać swoje pasje. I staramy się im tak podpowiedzieć właśnie, że to, co jest twoją pasją, to, co jest twoim hobby, to, co jest twoim czymś, co lubisz, żeby to się stało potem twoim źródłem dochodu, czymś, co cię utrzyma w życiu, sprawi ci przyjemność, a potem odniesiesz po prostu sukces na tym rynku pracy. Tu również mamy zdjęcie, przedstawienie właśnie prelekcji, warsztatów ze specjalistami z Urzędem Skarbowym NFZ, spotkanie z prawnikami, którzy mówili również o zasadach właśnie prawniczego poruszania się, zasada poruszania się według prawa na rynku pracy i wszelkiego rodzaju kreatywne formy nauczania, które integrują klasę, które również pobudzają do myślenia, żeby tych uczniów wyciągnąć spod tej ramy tej naszej podstawy programowej, ponieważ ona musi być realizowana, ale zachęcam Państwa do tego, żeby szukać właśnie wychodzenia ze szkół, wychodzenia z lekcji, żeby szukać kreatywności na ucznia, na lekcje. Ta kreatywność jest właśnie też dobra dla mnie, dla nauczyciela, ponieważ nie pozwala mi tak zastygnąć, nie pozwala mi na wypalenie zawodowe. Cały czas ja się też rozwijam, bo każda współpraca z każdym nowym człowiekiem, każde zawarcie nowej znajomości, każdy nowy pomysł przedsiębiorczy dla uczniów, współpraca z przedsiębiorstwem, instytucją, czy organizowanie konkursów, realizacja przeróżnych programów edukacyjnych otwiera każde kolejne drzwi. W pewnym momencie do mnie przychodzą same pomysły, przychodzą przedstawiciele przeróżnych firm, przeróżnych instytucji, bo jak coś się uda fajnego, to jeden drugiemu szepnie i zachęcają wzajemnie, żeby przyjść, żeby nawiązać współpracę. Tak samo uczniowie już po jednym sukcesie chcą robić więcej i chętnie wychodzą z tych ławek, chętnie opuszczają szkołę na tych lekcjach otwartych, lekcjach praktycznych. Udział jest, frekwencja jest 100%. Bardzo chętnie właśnie biorą uczniowie udział w tych lekcjach, a potem bardzo chętnie no, przychodzą, zachęcają, mają swoje nowe pomysły i chcą dalej kontynuować kolejne pomysły. Ja chciałabym Państwu jeszcze tak może na zakończenie przytoczyć cytat Janusza Korczaka, każdemu z nas znanego, który napisał: nie zmuszajmy dziecka do aktywności, lecz wyzwalajmy aktywność. Nie każmy myśleć, lecz twórzmy warunki do myślenia.
Nie żądajmy, lecz przekonujmy. Pozwólmy dziecku pytać i powoli rozwijać jego umysł, tak, by samo wiedziało i chciało. No i ja to motto staram się odnosić właśnie również do tej młodzieży, z którą pracuję, a także do moich kolegów, koleżanek, których zachęcam do współtworzenia tego dzieła, bo sama oczywiście też jedna jaskółka wiosny nie czyni, sama bym nie udźwignęła wszystkiego, więc to jest współpraca, proszę Państwa, na każdym szczeblu. Młodzież, koledzy, koleżanki z pracy, również dyrektor, który jest otwarty właśnie na tą kreatywność, na te szalone, przeróżne pomysły. I to wspólnie zawsze udaje się właśnie wypracować coś ciekawego, coś szalonego, co ma fajne, fajne właśnie owoce. I myślę, że warto. Myślę, że warto i zachęcam Państwa właśnie do stosowania takich przeróżnych form i otwierania się na tą kreatywność swoją i kreatywność uczniów i zachęcania do tego innych.
<clears throat> Dziękuję Pani Agnieszko i zapraszamy teraz na krótką przerwę.